Siemanko, siemeczki, z tej strony Rejkel i witam was w piątek, piąteczek, piątunio. Nareszcie jest piątek, na którego tyle czekaliśmy. Czy w sumie piątek tak jak każdy inny, ale ważne, że jest piątek. I niestety dzisiaj nie będziecie mieli odcinka z tego, z bekowych sytuacji w życiu. Tak, wiem, że jest wam smutno, ale niestety no nie mam możliwości go nagrać. Bo dzisiaj niestety Filip nie może przyjść do mnie. Jak światło. Dzisiaj Filip nie może przyjść do mnie, ponieważ ma dużo zadań do nadrobienia czy coś w tym stylu. A jutro i pojutrze się widzę z mamą, bo wiecie, ja nie mieszkam z mamą, tylko tłumaczyłem już to kiedyś. No. I co? I po prostu przepraszam was bardzo, ale najpóźniej we wtorek, no chyba najpóźniej we wtorek, najprawdopodobniej będziecie już mieli ten odcinek, więc bardzo wam przepraszam. A teraz idźcie oglądać inne kanały, które wrzucają odcinki, albo mnie, bo jeszcze piątek nie jest taki zły, bo możecie sobie sprawić różne fajne bluzy ze sklepu Rejkel Shop www.rejkel-shop.kapsel.pl albo możecie zostawić suba dla mnie i dla was będzie, bo nie wiecie, jakie to jest fajne uczucie, gdy się suba zostawi. Mi jak się suba zostawi, to jest najlepsze uczucie świata. Tak. Tak, to jest najlepsze uczucie, więc piątek jeszcze będzie git. Dobra, dla mnie też jest fajny piątek. I co? Tradycyjnie pa, nara, cześć i czołem. Pa.